Panowie do wywiadu.
Alberta nie wypychać samego.
Przeciwnik, jak każdy, podchodzimy do każdego w pełni zmobilizowani, skoncentrowani. No nie zawsze to wychodzi, zawsze dostajemy pierwszą bramkę, później musimy gonić, no ale dzisiaj znowu się udało, że tak powiem.
Czyli ogólne zadowolenie?
Ogólne zadowolenie.
No ale liderem w dalszym ciągu Warta, no macie jakiś pomysł, żeby ich wyprzedzić?
Naprawdę mówiąc, nie oglądaliśmy ich wielu meczy, no ale postaramy się coś urwać liderowi w następnym meczu. Także
Czyli typ na przyszłą kolejkę czwartkową, wasze zwycięstwo?
Tylko 3 punkty.
będziemy walczyć, powiem tak. Będziemy walczyć, nie oddamy meczu za darmo, postaramy się wygrać.
A ogólnie udział w BSC, czym dla was jest? Dobrą zabawą?
Dobra zabawa, poznanie nowych kolegów, zgranie się, no być może to zaowocuje w następnych meczach.
Ze wszystkimi praktycznie drużynami graliście, kogo byście wytypowali na gwiazdę całych zawodów?
Trudno powiedzieć, to naprawdę jest kilku zawodników rzeczywiście, którzy mają dobrą technikę. Indywidualnie są bardzo dobrzy, no tak jak mówię, ale tu gra zespół, no i tu zespół wygrywa. Także nie wypowiem się, kogo bym typował, ja osobiście przynajmniej.
Drużyna Straży Miejskiej to rzeczywiście bardzo dobry zespół. Jak wam się w drużynie współpracuje?
Coraz lepiej. Początek był bardzo ciężki, bo pierwszy mecz przegraliśmy, chociaż mecz był tak naprawdę do wygrania, później remis, ale teraz myślę, że już się tak dotarliśmy, że będzie coraz lepiej i liderowi urwiemy punkty.
A kolega co na ten temat myśli?
No podobnie jak kolega, myślę, że z meczu na mecz coraz lepiej jesteśmy zgrani, każdy zna swoją pozycję na boisku, no i realizujemy tam jakiś tam ten swój cel, czyli gramy do przodu i próbujemy strzelić jak najwięcej bramek.
No, daliśmy z siebie wszystko w tym spotkaniu, no i w końcu wpadły pierwsze punkty, chociaż te punkty powinny być już także w poprzednich meczach, tylko brakło troszkę szczęścia, no i zgrania, bo gramy ze sobą w sumie pierwszy turniej. Myślę, że jeżeli będziemy występowali w następnych rozgrywkach, to będzie dużo, dużo lepiej i zawsze będą dla nas 3 punkty na koniec.
A kogo pan wyróżnił w swojej drużynie i w drużynie przegranej?
No, w naszej drużynie myślę, że na wyróżnienie zasługuje nasz bramkarz, który jest chyba najpewniejszym punktem zespołu, no i Szymon z obrony oczywiście, który jest naszym kapitanem. No a w drużynie rywali najlepiej zaprezentował się Przemysław Maroń i Smarek. Chłopaki grali trochę lat w piłkę w Rakowie, gdzieś tam byli nawet na testach, z tego co wiem, za miastem. No, strzelili trochę bramek w jakichś tam ligach okręgowych, w czwartej lidze, z tego co wiem, to grali kiedyś, także bardzo dobrzy zawodnicy, no ale dzisiaj troszkę im brakło szczęścia. Jeden troszkę kontuzjowany, może z tego wynikło, że nic nie strzelił, ale no zdecydowanie najlepsi zawodnicy, jeśli chodzi o drużynę Calvero.
Wiecie, mecz szczęśliwy, a ogólnie jak ocenia pan cały poziom rozgrywek i w ogóle udział w BSC?
No ja uważam, że bardzo fajna zabawa ogólnie, fajnie, że wieczorem można wyjść, pograć troszkę w piłkę. Boisko bardzo dobre, bardzo dobrze przygotowane. No i najważniejsze, że można zrobić coś innego niż siedzieć w domu przed telewizorem i oglądać seriale, czy <laughs> robić coś innego. Tylko można wyjść i troszkę pobawić się, pobiegać za piłką, zrzucić troszkę zbędnego ciałka i to jest chyba najważniejsze, prawda?
Dziś Tadeks wrócił do gry, no więc może zapytam tak, jaki typ na przyszłe mecze i jaki typ ogólnie na udział Tadexu w całych rozgrywkach?
A my w przyszłym meczu gramy tak, nawet nie z kim, z Linexem, tak?
Tak,
Z Linexem. No myślę, że wygramy. Ja myślę, że w ogóle wygramy wszystko już do końca, no bo jesteśmy najlepsi, zdecydowaną tutaj drużyną, jesteśmy najlepsi i tyle mogę powiedzieć, prawda? Myślę, że będziemy wszystko wygrywać do końca, no bo tak jak mówię, na początku troszkę brakło szczęścia i brakło kontuzjowanych zawodników, natomiast teraz już będziemy punktować. A czy wygramy ligę, no to chyba średnio, bo już troszkę jesteśmy za daleko i myślę, że zdecydowanym faworytem jest drużyna Warty, która podejrzewam, że wygram, no ale będziemy walczyć do końca o podium.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również uprzejmie. Do widzenia.